Jest średni.
Co ty tu zbudowałeś, pokaż?
Lego roller coaster.
I jak on jeździ, pokaż?
Okej.
I proszę bardzo. Wow, ale zasuwa. Szybko.
I nawet to jeszcze dwa razy on jeździ.
Super.
Się zatrzymuje. I zatrzymuje już.
Tak, zmiana pasażerów, tak?
Nie.
Przed nami dosłownie za chwilę, za momencik taki plan. Ale oto jest pytanie, polecimy czy nie polecimy? I za każdym razem, kiedy organizujemy podróż z Miles Away Travel, to dostajemy przed wylotem właśnie taki fajny przewodnik po miejscu, do którego się udajemy i mnóstwo jakichś takich też fajnych gadżetów, więc o, to jest nasze marzenie. Czy się ziści? O, to jest pytanie. O, super. Christy jeszcze nigdy nie był w Tajlandii, więc czy się uda? Janusz, czy tym razem się uda?